Czym jest patriotyzm i co to znaczy być patriotą?
No jest to bardzo trudne pytanie moim zdaniem. Można byłoby zacząć od formułki, która mówi, że patriotyzm to postawa. Postawa społeczno-polityczna oparta na zasadach miłości do ojczyzny. To właściwie jest taka formuła, którą można rozwinąć i możemy mówić ja jako patriota, czy na przykład młodzież jako patrioci. Myślę, że można byłoby powiedzieć w ten sposób, że jeżeli mówimy o patriotyzmie, to myślimy o miejscu, w którym żyjemy, o poszanowaniu tego miejsca w szerszym znaczeniu ojczyzny i miejsca bezpośredniego naszego bytu, poszanowania języka, poszanowania tradycji, dumy z tego, że jesteśmy tutaj właśnie, że jesteśmy Polakami, że możemy na ten temat rozmawiać z innymi ludźmi. Jestem dumna z tego, że jestem Polakiem i chciałabym to przesłanie jak gdyby przekazać młodym ludziom, którzy myślę, że muszą doświadczyć wiele, żeby dojść do tego przekonania, że to najlepsze co tu. Trzeba to kochać, trzeba to szanować.
Dziewczyny, czy wy wiecie, co to jest za dzień 2 maja?
Tak. To jest dzień flagi, tak.
A jak się w Polsce obchodzi Dzień Flagi, Święto Flagi?
Wywiesza się flagi na balkonach albo przed różnymi budynkami na przykład.
A w waszych domach wywiesza się flagi?
Tak.
A powiedz, co to jest za dzień 2 maja?
Święto flagi.
A gdzie można spotkać flagę?
Na balkonie.
A zawsze na balkonie wisi flaga?
Nie.
A kiedy wisi?
Jak jest święto flagi i takie inne święta.
A jakie znasz inne symbole narodowe?
Godło.
2 maja?
2 maja? Drugim flagi, święto flagi.
A powiedzcie, gdzie można spotkać flagę?
U nas w szkole.
A jakie znacie inne symbole narodowe?
Symbole narodowe?
Orzeł.
Za dzień 2 maja?
Nie.
A ty wiesz?
2 maja, 2 maja. Nie, jest
wiesz. A słyszeliście kiedyś o święcie flagi?
Tak.
No. 2 maja?
Nie.
Prawda. A powiedzcie, gdzie możemy spotkać flagę Polski?
Możemy spotkać właśnie w pałacu burmistrza.
O, i gdzie jeszcze? Kto ma pomysł?
W zamku prezydenckim.
Gdzie jeszcze można spotkać taką flagę? Pomyślcie, czy jest takie miejsce?
Na balkonie.
Na balkonie, a zawsze na balkonie jest taka flaga? Zawsze wisi?
Dzień flagi.
W święto flagi. A kiedy jest święto flagi? Kto wie?
Jakiegoś
No bardzo dobrze, czyli znaczy, że niedługo, prawda? Będziecie wywieszać flagi na balkonach swoich?
Tak. Ja nie mam.
Nie masz flagi, no to ale może
Ja mam i to dwie.
O, to może
ja też dwie flagi.
Cztery masz nawet. Zobaczcie, to się podzielicie. W jaki sposób młodego człowieka można nauczyć patriotyzmu?
Moim zdaniem przede wszystkim patriotyzm rodzi się w rodzinie i tutaj głównym jakby zadaniem rodziców, tych pierwszych wychowawców jest zaszczepienie właśnie tych idei, tych wartości związanych z patriotyzmem, budowanie tak naprawdę charakteru i tej tożsamości narodowej, jeśli chodzi o młodego człowieka. Tutaj duże zadanie ma również szkoła, czyli nauczyciele, wychowawcy, sam proces wychowawczy czy program, który szkoła buduje i realizuje, powinien również być oparty na wartościach patriotycznych i tam także powinny znajdować się konkretny przekaz do młodego człowieka. Dodatkowymi, można powiedzieć, elementami, które wspierają tą właśnie budowanie postaw patriotycznych, to są różne organizacje pozarządowe, jak harcerstwo, organizacje skupione wokół Kościoła. Także tutaj to zadanie, można powiedzieć, jest rozłożone na różne instytucje.
Będziecie wywieszać flagę na balkonach?
Tak.
Tak. Macie flagę w domu?
Tak.
A czy znacie jeszcze jakieś inne symbole narodowe?
Nie. Orzeł.
Godło. Orzeł, godło.
A jak wygląda godło Polski?
Biały orzeł na
czerwonym tle.
Z koroną.
A znacie hymn narodowy?
Tak.
Tak? Co jest hymnem narodowym?
Mazurek Dąbrowskiego.
A jak wygląda flaga Polski?
U góry jest biała, a na dole czerwona, a jeżeli jest ustawiona pionowo, to wtedy po lewej jest biała, a po prawej czerwona.
A jakie są jeszcze inne symbole narodowe?
Godło i hymn.
A co się robi, jak się obchodzi święto flagi?
Wywiesza się flagi Polski.
A wy będziecie wywieszać?
Tak.
Okej. A powiedzcie, czy wy wiecie, od kiedy to święto się obchodzi?
Nie.
Ale święto flagi? 2 maja.
Ale od kiedy? Czy to jest stare święto, czy nowe?
Od kiedy?
Stare.
Nie, stare, ale...
Ale jak stare? Ile ma lat?
Nie, nie wiadomo.
Od jak dawna to święto jest obchodzone?
Od 2004 roku.
Świetnie, dzięki.
Proszę bardzo.
A jak się obchodzi święto flagi w Polsce?
Wywiesza się flagi?
Będziecie wywieszać flagi?
Tak. Tak.
Wywiesza się flagę na balkon.
Będziecie wywieszać?
Tak.
Tak.
Dzięki.
2 maja to Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej, ustanowiony przez Sejm III Rzeczpospolitej w 2004 roku, odwołujący się do dzień odwołujący się, święto odwołujące się do naszej tożsamości narodowej, do symboli narodowych, przypominające o ich wadze i znaczeniu. Same barwy narodowe wiążą się z czasami piastowskimi, a z Przemysłem II, który dla zjednoczonych przez siebie ziem obrał symbol, jakim był biały orzeł w koronie na czerwonym tle. Przejęty następnie przez Władysława Łokietka jako już symbol dla zjednoczonej Polski po rozbiciu dzielnicowym. Towarzyszą one nam przez całą historię, w momentach, kiedy ta historia była świetlana, a dokonania były godne wielkiego narodu, jakim jesteśmy, ale również w momentach, kiedy ten naród musiał walczyć o swoją niepodległość, mógł jedynie śnić o wartościach takich jak niepodległa ojczyzna. Barwy narodowe to również symbol naszej walki o niepodległą ojczyznę w czasach, kiedy tej ojczyzny nie było albo kiedy jej byt był zagrożony. To również symbol walki o ojczyznę suwerenną w czasach PRL-u. Dzisiaj możemy być dumni z naszych barw narodowych, jesteśmy dumni z naszych barw narodowych, jesteśmy dumni z symboli narodowych, ale musimy pamiętać o tym, że każde pokolenie ma swoje brzemię i ma swoje obowiązki. To naszym obowiązkiem jest teraz, aby ojczyzna pozostała ojczyzną suwerenną, ojczyzną wolną, demokratyczną i to jest nasze zadanie, zadanie naszego pokolenia. I nie możemy o tym zapominać. Barwy narodowe to nie tylko duma, barwy narodowe to nie tylko przywilej. Barwy narodowe to również nas, Polaków, obowiązek.
Co robi człowiek, który kocha ojczyznę?
Nie zaciszcza nie jej. Nie zaciszcza jej.
Nie zanieczyszcza jej.
Nie.
Co jeszcze powiedz?
Jak jest brudno, to czyści ją, pomaga jej, żeby były ładne rośliny. Nie nadeptuje na nią.
Dobrze, co to jeszcze znaczy kochać ojczyznę?
Żeby dbać o swój kraj i dom.
A jak zachowuje się człowiek, który jest dobrym Polakiem?
Sprząta podłogę i wszystko inne na trawie i śmieci, które wyrzucają inni ludzie.
Bardzo dobrze.
I odkurza. I dba o planetę.
Dba o planetę.
I wyrzuca śmieci.
Jak nauczyć takie małe dzieci patriotyzmu?
Przede wszystkim przez własny przykład, przez przykład, który widzimy w środowisku, przez ludzi, którzy przychodzą tutaj do nas i prezentują swoją patriotyczną postawę, przez żołnierzy, których zapraszamy, policjantów, Straż Miejską, przez różne uroczystości, w których bierzemy udział, przez kontakt z wierszami patriotycznymi, takimi dla dzieci, przez piosenki. To wszystko musi być dzieciom przekazywane, ale musimy sami też być patriotami i z własnym doświadczeniem przekazujemy to naszym dzieciom.
Dziękuję bardzo. A czy wy wiecie, co to jest hymn polski?
Tak. Taka specjalna piosenka.
A dlaczego ona jest specjalna?
Bo wtedy nie wolno, tylko się stoi na baczność.
A dlaczego się stoi na baczność podczas tej piosenki?
No bo to hymn.
Dlaczego jest?
Jest bardzo, bardzo ważna ta piosenka.
A kiedy się śpiewa tę piosenkę? W jakich okolicznościach?
Na przykład jak jesteś na meczu i piłkarze śpiewają hymn.
Mm.
A to jest jak się prezentują.
A kto by potrafił zaśpiewać hymn polski?
Ja.
Chociaż kawałek. Nie będziemy śpiewać, nie chcę, ale tylko jestem ciekawa. Naprawdę.
Ja sam nie wiem.
Mhm.
Ja też.
Naprawdę cały?
Ja też. Ja też cały.
Też cały? No to pięknie. A kto...
A ja nie pamiętam.
A powiedzcie mi, a kto wam powiedział o tych wszystkich rzeczach, takich jak flaga?
Starsi.
Ale i którzy starsi? Mama, tata, kto jeszcze wam mówi o tym?
Siostra, brat.
A kto was nauczył, jak się robi flagę Polski?
Moja mama. Mój tata.
Tak?
Moja mama i tata.
Drodzy mieszkańcy gminy Czerwonak, bardzo zachęcam do wywieszenia flag na swoich posesjach, w mieszkaniach z okazji zbliżającego się święta narodowego, jakim jest święto flagi 2 maja. Bardzo będę się cieszył, jeśli nasza gmina będzie w tym dniu właśnie ubogacona tymi symbolami narodowymi. Dziękuję bardzo.